Jak patrzy się na ten samochód, to aż dziw bierze, że rzadko jest wymieniany jednym tchem z jego odpowiednikami z lat 90. Honda NSX jest chwalona jako jeden z najlepszych super samochodów tamtej epoki, a takie modele jak Nissan Skyline, Toyota Supra i Mazda RX-7 rozkręciły scenę tuningową. 3000 GT zawsze zdawało się grać drugie skrzypce obok Lancera Evolution. Tym bardziej dziwi fakt, że 3000 GT oferował więcej niż jego rywale i to zsumowani. Podwójnie turbodoładowany silnik, zaawansowany układ jezdny i technologie, o których wtedy można było tylko pomarzyć. 3000 GT miał stać się poważnym graczem w segmencie samochodów sportowych. Dlaczego nie do końca się to udało? Czy to wina przerostu ambicji konstruktorów, którzy zwyczajnie przekombinowali, a może po prostu konkurencja była lepsza? Usiądź wygodnie, zaraz się temu przyjrzymy. Zanim Mitsubishi stworzyło jeden z najbardziej zaawansowanych japońskich samochodów lat 90., miało za sobą długą i zróżnicowaną historię. Firma powstała w 1870 roku jako przedsiębiorstwo żeglugowe, ale w świat motoryzacji weszła już w 1917 roku, tworząc model A, pierwszy seryjnie produkowany samochód w Japonii. Marka coraz śmielej zaznaczała swoją obecność na rynku aut osobowych. Ale zanim nastał 3000 GT, Mitsubishi miało już jednego sportowego wojownika i to nie byle jakiego. Na początku lat 80. Mitsubishi wprowadziło do oferty Stariona, tylnonapędowe, turbodoładowane coupé z charakterem. Samochód rywalizował z Mazdą RX-7, Nissanem 300ZX i Toyotą Suprą. I choć nie zdobył takiej sławy jak jego konkurenci, to był bardzo ważnym krokiem dla Mitsubishi w kierunku sportowych konstrukcji. Starion był dynamiczny, dobrze wyważony i zyskał renomę w sportach motorowych. To właśnie przy jego projektowaniu Mitsubishi zdobyło cenne doświadczenia, które później zaprocentowały przy konstruowaniu 3000 GT. W 1989 roku na Tokyo Motor Show Mitsubishi zaprezentowało koncepcyjny model HSX, bezpośrednią zapowiedź przyszłego 3000 GT. Samochód natychmiast przyciągnął uwagę niską sylwetką, dynamiczną linią i obietnicą osiągów, które miały konkurować z najlepszymi Grand Tourerami z Europy i Japonii. Był zwiastunem nowej filozofii Mitsubishi, połączenia mocy, komfortu i zaawansowanej technologii w jednym seryjnym aucie. Już rok później, w 1990 roku, ta wizja stała się rzeczywistością. Światu zaprezentowano produkcyjną wersję nowego sportowego modelu Mitsubishi 3000 GT.
Dziennikarze motoryzacyjni przecierali oczy ze zdumienia. Wszyscy spodziewali się, że Mitsubishi pokaże coś fajnego, ale nie aż tak. Auto wygląda jak z przyszłości. Niska linia nadwozia, pop-upy, masywny przód, a z tyłu aktywny spoiler, który podnosi się i opada w zależności od prędkości. Publika była zaskoczona i to nie tylko wyglądem, ale przede wszystkim liczbą technologii, które upchnięto do tego samochodu. Adaptacyjne zawieszenie jest, skrętne tylne koła są, napęd na cztery koła? Oczywiście, aktywna aerodynamika? Jak najbardziej. To wszystko w jednym aucie, które wyglądało jak japońska odpowiedź na Ferrari, tylko z większą ilością przycisków i mniejszą ilością snobizmu. Stylistyka 3000 GT to japońska egzotyka z włoskim akcentem. Patrzysz na nie i od razu wiesz, że to nie jest zwykły japoński samochód z lat 90. Ten projekt to połączenie japońskiej precyzji z włoską fantazją. Coś jakby Honda NSX spotkała się z Toyotą Suprą MK4, a przy projekcie deski kreślarskiej siedział jeszcze ktoś, kto właśnie wrócił z przejażdżki Ferrari 348. Z przodu uwagę przyciągają podwójne wloty powietrza, przypominające te z modeli Ferrari z tamtej epoki. Nie tylko wyglądały dobrze, one naprawdę działały, kierując powietrze do chłodnic, hamulców i intercoolerów. Maskę ozdabiała subtelna, ale dynamiczna linia, która nadawała całości agresywnego, ale nie krzykliwego charakteru. Z boku 3000 GT rysuje się niczym klepsydra. Szerokie błotniki, smukła i ścięta środkowa część, po czym znowu rozszerzenie na tylnej osi. Ta linia nadwozia nie była przypadkowa. Poszerzone nadkola kryły szerokie opony, które zapewniały stabilność przy dużych prędkościach. 3000 GT nigdy nie miał być subtelnym sportowcem. On miał przyciągać uwagę i robił to z klasą. Ani tak czysty jak NSX, ani tak muskularny jak Supra. Balansował gdzieś pomiędzy tymi dwiema ikonami, ale z własnym, niepodrabialnym stylem. Pod maską było również nietypowo jak na samochód sportowy. Do napędu 3000 GT zastosowano silnik z serii 6G7, a dokładnie jednostkę oznaczoną jako 6G72. Dlaczego nietypowo? Bo silnik zamontowano poprzecznie, co jest rozwiązaniem raczej niespotykanym w prawdziwych samochodach sportowych. Taka konfiguracja to raczej domena aut do codziennego użytku, a nie sportowych Grand Tourerów z ambicjami. Ale Mitsubishi miało swój powód. Ta architektura ułatwiała integrację z napędem na cztery koła oraz zaawansowanymi systemami pokładowymi. Choć purystów to raczej nie przekonało. I mieli rację, ponieważ taki układ umożliwił stworzenie wersji z napędem wyłącznie na przednie koła, czyli dokładnie to, czego w sportowym coupé nikt specjalnie nie pragnął. W połączeniu z wolno ssącymi silnikami od najsłabszego o mocy 160 koni mechanicznych po najmocniejszy 225-konny oraz opcjonalną czterobiegową automatyczną skrzynią, otrzymaliśmy super sportowy wygląd z osiągami typowymi dla rodzinnego sedana. Przyspieszenie do setki?
Około 10 sekund. Kto robi coś takiego? No właśnie, Mitsubishi. Ale zostawmy tę wersję dla entuzjastów stylu bez treści. Ja swoją uwagę skupię na najmocniejszej odmianie z napędem na cztery koła, bo choć wizualnie wszystkie 3000 GT wyglądały podobnie, to w rzeczywistości mówimy o dwóch zupełnie różnych samochodach. To jak porównać BMW 520i do M5. Niby ta sama sylwetka, ale pod spodem zupełnie inny świat. Topowa wersja 3000 GT była wyposażona w 3-litrowy silnik V6 DOHC, czyli z dwoma wałkami rozrządu w każdej głowicy, wspierany przez dwie turbosprężarki. W wersji europejskiej jednostka ta generowała 286 koni mechanicznych oraz 407 Nm momentu obrotowego. Co ciekawe, wersja na rynek amerykański, mimo zastosowania mniejszych turbosprężarek, była oficjalnie opisywana jako 300-konna z momentem sięgającym 417 Nm. Warto podkreślić, że w momencie swojego debiutu 3000 GT dysponował największym momentem obrotowym spośród wszystkich seryjnych japońskich samochodów, jakie do tamtej pory powstały. Co więcej, moment był dostępny w szerokim zakresie obrotów, co sprawiało, że auto było wyjątkowo elastyczne i świetnie reagowało na gaz. Bardzo dobrze wypadało również przyspieszenie. Do 100 km na godzinę 3000 GT potrzebował zaledwie 5,2 sekundy, a ćwierć mili pokonywał w 13,6 sekundy, osiągając przy tym prędkość ponad 160 km na godzinę. Samochód był w stanie rozpędzić się do licznikowych 280 km, choć oficjalnie prędkość maksymalna była ograniczona do 250, zgodnie z ówczesnymi japońskimi i europejskimi normami. Ciekawostką jest również zastosowana skrzynia biegów. W pierwszej generacji topowa wersja 3000 GT była dostępna wyłącznie z pięciobiegową manualną skrzynią, której przełożenia były wyjątkowo długie. Na pierwszym biegu można było osiągnąć aż 77 km na godzinę, na drugim około 135, a trzeci kończył się dopiero przy 200 km na godzinę. To dawało wrażenie nieustannego ciągu i potężnego zapasu mocy, szczególnie przy wyprzedzaniu lub dynamicznej jeździe po autostradzie. To jednak zastosowana technologia sprawiła, że 3000 GT naprawdę wyróżniał się na tle konkurencji. Samochód został wyposażony w stały napęd na cztery koła z centralnym mechanizmem różnicowym wykorzystującym sprzęgło wiskotyczne. Moment obrotowy był rozdzielany w proporcjach 45% na przód i 55% na tył, co zapewniało lekko sportowy balans i bardzo dobrą trakcję. To właśnie dzięki temu układowi 3000 GT podczas sprintu ze startu zatrzymanego zostawiał konkurencję w tyle dosłownie i bez wysiłku. Kolejnym technologicznym smaczkiem był system czterech kół skrętnych, który przy prędkościach powyżej 50 km na godzinę zmieniał kąt skrętu tylnych kół o maksymalnie 1,5 stopnia w tym samym kierunku co przednie. Efekt? Auto stawało się stabilniejsze przy szybkich manewrach i zmianach pasa, zyskując zachowanie typowe raczej dla mniejszych, zwinniejszych samochodów. Ostatnią innowacją w układzie jezdnym było elektronicznie sterowane zawieszenie ECS. Był to adaptacyjny system, który automatycznie dostosowywał stopień tłumienia amortyzatorów w zależności od warunków jazdy, od komfortowej płynności po utwardzenie przy bardziej dynamicznej jeździe. Wnętrze 3000 GT to prawdziwa uczta dla kierowcy. Nisko osadzone sportowe fotele zapewniały dobre podparcie w zakrętach, a całość dopełniała wysoka deska rozdzielcza, w którą wkomponowano dodatkowe zegary, wyraźnie pochylone w stronę kierowcy, jak w rasowym samochodzie sportowym. Uwagę przyciągał również panel sterowania klimatyzacją, który jak na tamte czasy oferował rozbudowany, kolorowy wyświetlacz. Może dziś wygląda nieco retro, ale wtedy był synonimem nowoczesności i elektronicznego sznytu. Uwagę przyciągały jeszcze dwa niecodzienne przełączniki. Pierwszy z nich, oznaczony jako Active Aero, uruchamiał system aktywnej aerodynamiki, jeden z najbardziej zaawansowanych jak na swoje czasy. System ten regulował kąt nachylenia tylnego spoilera, który przy prędkościach powyżej 80 km na godzinę automatycznie zmieniał ustawienie o 15 stopni, generując dodatkowy docisk na tylnej osi nawet do 45 kg. Zwiększony docisk oznaczał jednak też większy opór powietrza, dlatego Mitsubishi wpadło na sprytny pomysł. Zastosowano również wysuwany przedni spoiler, który obniżał prześwit o około 8 cm. Dzięki temu zmniejszono turbulencję powietrza pod samochodem, poprawiając jego stabilność i aerodynamikę przy wyższych prędkościach. Drugi przycisk sterował aktywnym układem wydechowym. Kierowca mógł wybrać pomiędzy super cichym trybem komfortowym, a głośnym, bardziej rasowym brzmieniem, które lepiej pasowało do sportowego charakteru auta. I to wszystko 35 lat temu. Trudno sobie dziś wyobrazić, jak ogromne wrażenie musiał robić ten samochód. Ale uwierzcie mi, robił. Na zdjęciu widzicie rok 1996, choć sam samochód pochodzi z 95 roku. To amerykańska, najmocniejsza wersja VR4 już z sześciobiegową manualną skrzynią biegów. A ten dzieciak na zdjęciu to ja, a samochód należał do mojego taty i szczerze nie pamiętam ani jednej osoby, która po pierwszym kontakcie z 3000 GT nie była w absolutnym szoku wyglądem, dźwiękiem i przyspieszeniem. To był po prostu kosmiczny pojazd. Wracając jednak do samego materiału.
W 1994 roku 3000 GT doczekało się liftingu, który wprowadził zauważalne zmiany wizualne, zwłaszcza w przedniej części nadwozia. Kultowe chowane reflektory typu pop-up zostały zastąpione nowocześniejszymi opływowymi reflektorami soczewkowymi. Zmieniono również kształt zderzaków oraz bocznych wlotów powietrza, nadając autu bardziej agresywny i współczesny wygląd. Pod względem technicznym również zaszły istotne zmiany. Dzięki wprowadzeniu systemu zmiennych faz rozrządu moc wzrosła do 320 koni mechanicznych, a moment obrotowy do 427 Nm. Dodatkowo w topowej wersji zastosowano nową sześciobiegową manualną skrzynię biegów, która pozwalała lepiej wykorzystać potencjał jednostki napędowej. Warto wspomnieć, że na rynku japońskim pojawiła się również wyjątkowa wersja o oznaczeniu MR. Była ona pozbawiona większości elektronicznych systemów wspomagających, takich jak aktywna aerodynamika czy skrętna tylna oś. Pozostawiono jedynie napęd na cztery koła. Efekt? Samochód stał się lżejszy i bardziej surowy, idealnie nadający się do jazdy sportowej. Jeśli wierzyć japońskim źródłom, wersja MR była w stanie pokonać ćwierć mili w czasie poniżej 13 sekund. Wynik, który nawet dziś budzi szacunek. Kolejny lifting przypadł na rok 1997. W tej wersji 3000 GT zostało pozbawione systemu aktywnej aerodynamiki oraz aktywnego układu wydechowego, które już pod koniec 1996 roku zaczęto stopniowo wycofywać. W zamian pojawił się nowy, charakterystyczny duży, łukowaty tylny spoiler, który nadawał autu bardziej agresywnego wyglądu. Ostatni lifting miał miejsce w 1999 roku. Samochód zyskał wtedy jeszcze bardziej zdecydowany, dynamiczny styl. Zmieniono przedni zderzak, reflektory, a także tylny spoiler, który przekształcił się w pełnoprawne bojowe skrzydło przypominające rozwiązania z aut torowych. Niestety żaden z tych liftingów nie przełożył się na poprawę wyników sprzedaży, które z roku na rok malały. 3000 GT stopniowo znikał z rynku. Najpierw z Europy, później z Ameryki, aż w 2000 roku zakończono jego produkcję także w Japonii, kończąc historię jednego z najbardziej ambitnych japońskich GT. Podsumowując, Mitsubishi 3000 GT to niemal idealny Grand Tourer. Komfort, technologia, osiągi, wyposażenie. Wszystko to czyniło z niego auto imponujące jak na swoje czasy. Jednak kiedy spojrzymy na niego z perspektywy typowego samochodu sportowego w zestawieniu z konkurencją pokroju Hondy NSX czy Toyoty Supry, wypada już nieco słabiej i to nie tylko z powodu swojej masy.
Już sama konstrukcja, oparta na platformie z napędem na przednie koła, nie była idealna dla auta o sportowych ambicjach. Do tego dochodzi długi przedni zwis, który zaburzał rozkład masy, a także system czterech kół skrętnych, który choć zaawansowany, nie radził sobie najlepiej w ciasnych zakrętach. Napęd na cztery koła z pewnością poprawiał trakcję, ale oferował mniej frajdy z jazdy niż klasyczny układ tylnego napędu. Konkurencyjne auta dawały możliwość driftu, kontroli uślizgu. 3000 GT natomiast był wyraźnie podsterowny, a to cecha raczej niepożądana w autach o sportowym charakterze. Dodatkowo obecność wersji wolno ssących z napędem na przednie koła z pewnością osłabiła prestiż modelu, szczególnie w oczach entuzjastów, którzy oczekiwali wyłącznie rasowego sportowca. Jednak jak dla mnie, mimo swoich wad, 3000 GT to bez wątpienia ikona japońskich samochodów sportowych. Z pewnością sporo w tym sentymentu z młodości, ale bądźmy szczerzy, ile razy naprawdę wykorzystujecie swoje auta na granicy możliwości, żeby udowodnić, że w zakręcie będzie szybsze o sekundę albo szybsze o 5 km na godzinę. Dzięki za poświęcony czas. Zachęcam do oglądnięcia następnego odcinka, który już za tydzień. Trzymajcie się ciepło. Cześć!